Darek, otwórz. A, pod jedynkę. Ale powiem ci, że fajne.
Ale jak ten, jak jasno w ogóle tutaj w ciemnym miejscu nawet, kurde.
Brakuje mi tylko flip screena mi strasznie brakuje, nie?
Ja pierdzielę.
Powoli wracam do życia. Teraz trzeba coś zjeść.
Chyba grałów sekundę robić, żeby za dużo napisać, nie?
O, brama otwarta?
Co?
Otwarte już?
No widocznie. I
Prawie jak w Holandii. <laughs> Pojedzony, szczęśliwy. Idziemy z Michałem po browara.
Jak tam będzie, patrz ile kolejny.
Ktoś narzekał, że są jakieś za duże. Narzekaliście, że macie za duże progi w mieście? Za wysokie? Ja pierdykam. Nie no, te progi to jest jakiś obłęd, ej. Michale, gdzieś za...
O!
Czy ty to masą przytarłeś?
<laughs> Tak.
Ja Hondą to bym tu wisiał, nie?
No byś wisiał.
Lewarek i heja.
O! Tato już w ogóle.
Czekaj chwilę. Oj, nie widać. O! Taki ładny, rzeźbiony próg tam był. Masakra. We Francji progów jest od zarąbania. Bo jest. W każdym miasteczku trzydziestki, progi, srogi, nie wiem co jeszcze. Ale tak hardkorowych to nie widziałem nigdzie poza Polską. Temat poważny. Nazywa się to poszukiwanie przyjaciela na wieczór. Co to jest?
Polecam. Noteckie ciemne.
Nie piłem wszy.
Chcesz spróbować?
No pewnie, ciemne zawsze.
To bierzemy.
Ostatnio mnie wzięło na ciemne.
Słuchaj, no będziemy degustować, a nie będziemy się upijać. <laughs> Więc proponuję po jednym marcowym też może.
No dobra, to te sensei są. O co tu chodzi?
A season, no nie wiem, a to jest chyba, wiesz co, pszeniczne.
Piwo górnej fermentacji.
A nie, okej, to nie.
Warzone z dodatkiem skórki z gorzkiej pomarańczy. Fermentowane tradycyjnie w otwartych kadziach z użyciem francuskich drożdży. Po francusku? A spróbuję.
Dawny, tradycyjny smak.
Gimby nie znają. <laughs> Karmi? Chcesz karmi? Patrz.
Ale nie, zobacz.
Penelope Cruz. Specjalnie dla ciebie. Z pieprzykiem, tylko schowała pieprzyk z drugiej strony.
Albo ich wyretuszowali jednak.
Albo kasztelan niefiltrowany.
Wiesz co, ja myślę, że... Bo tu jeszcze są takie nowości od Kasztelana.
Nie piłem.
Też nie piłem właśnie.
A co to jest bot?
Piwo ciemne, typu koźlak.
16,5%.
O, będzie mocne.
No może by mi spróbował.
To czekaj, tak żebyśmy też nie przeholowali.
Ja jutro ruszam o 13 najwcześniej.
<laughs> Spróbowałbyś? Dobra, to... Dobrze, to weźmiemy, tak.
Mike, ale to mam tylko ja. A gdzie dla ciebie?
Tak, no ja wiem. No ale to ja to tak.
A to tego nie bierzesz?
No dobra, no ale będziemy po 4 aż? <laughs>
Aż?
To jest małe zresztą. Dobra, raz.
Michał, to jest tylko po 4.
Raz, dwa, trzy.
To jest 3,5.
A jeżeli...
Zjeżdżamy w czeluście.
Nie mów mi, że się zablokowało. Dzień dobry, coś się chyba coś jest zablokowane, ja w ogóle nie wiem, nie reaguję. No, nie reaguję.
Uwaga, idzie serwis bram i ogrodzeń. I co chcesz zablokować?
Ich musiał przytrzymać, żebyśmy mogli tu wjechać, zobacz. Bo się nie... Nie ma blokady, no. Czy to jest blokada? Weź teraz pójdź. Nie, no, nie działa, widzisz? Dobra, ja wjadę, boś musiał to trzymać.
Kurwa. <laughs> Dzięki, Michał. <laughs> Dzięki. Zapraszam, zapraszam.
Jeszcze panie wpuść.
Lokaj Michał w akcji.
Ja tak dzisiaj chyba wieczór spędzę, nie?
Dobry uczynek. Opór opłat najlepiej.
Dobra.
Michał, musisz postawić taką miseczkę na stołku, jak panie w toaletach publicznych i <laughs> narysować 2 złote. <laughs> Przymknę.
Idziemy, chodź na piwo.
Oto dwóch wojowników wbijających na bitwę dzisiejszego wieczoru jako pierwsi. Powiem ci, Michał, nie piłem jeszcze.
No, kiedyś moje ulubione ciemne.
Noteckie ciemne. Wypiję, to powiem wam, co o nim myślę. Na razie myślę tylko, że fajna butelka. Słuchajcie, dużo ludzi mówi, że podobno do ciemnego piwa trzeba dojrzeć.
Nie wiem, ja ostatnio ciemne polubiłem bardzo. Nawet bardziej lubię ciemne niż zwykłe, jasne. Ale to noteckie ewidentnie jedno z lepszych ciemnych, jakie piłem. Naprawdę. No ale to powiem Ci, że to smakuje zupełnie inaczej niż te inne ciemne.
No bo to jest, tak, wiem, bo to jest zrobione w ogóle, widzisz, naturalnie warzone. To jest z jakąś recepturą, wiesz, robione takim...
No. No bo normalne ciemne to zupełnie inaczej smakują, a to tak ma zajebiście ciekawy smak.
No, właśnie, tak nietypowy, nie?
Mhm. Teraz będziemy robić przegląd materiału nagranego w trasie. I w i wylądował. No, 22. Trzecie piwo zacząłem. To francusko coś takie było dziwne w smaku. Nie było złe, ale nie będzie moim ulubionym. Michał zaproponował, że ma nagrane Drift Masters, więc nie omieszkam obejrzeć, bo niestety w kraju mi nie było. Zresztą w ogóle rzadko ostatnio w kraju jestem. Także oglądamy.
Tecła.
To Tesła jest.
No, na inną furą pracuje.
Pozbył się tej S12 w końcu?
No, nie jeździ już nią, bo widział, że nie ma szans, no.
Przecież to... Ale ciasny tor.
No, bardzo, 8 metrów. O, tam Piotrek ostro.
No Piotrek te zony zawsze ładnie łapał. Twierdzi, że chce mi pokazać najlepszy przejazd ever. Michale, co powiesz na ten temat? Ja widzę tu tylko jakieś dupy.
Tego się...
Została mi minuta na kamerze, już zero i za chwilę nie będę miał jak tego nagrać.
Wystarczy to zobaczyć.
Także ja to oglądam, a wam mówię do jutra.
Pa!
Poszedł! Poszedł jak kuna w agrest! Jak kuna w agreście, nie? Ty no nie gadaj, no Dean w Płocku przygona tak samo jechał jak szmatę, nie? Dotykał go w dupcie.
Patrz!
Patrz, przybliżymy, patrz. Przez pryzmat obiektywu obejrzałem to teraz. Pyk.